Do biegu. Nie, właściwie to jest kajak, więc to chyba do, do spływu. Gotowe? Plum! I popłynęły dwanaście węzłów na sekundę. O, za łapućka już nie da rady. Jest! Wielka, wspaniała sprawa. No i tak ty też brawo. Soniczne dźwięki wydałaś. Brawo, brawo, dajcie nam tutaj te
Znaczy moje ad vocem jest do wypowiedzi, chciałbym złożyć pewne oświadczenie, jeżeli mogę.
Proszę bardzo.
Absolutnie, panie przewodniczący, ze względu na to, że to się już przewija po raz któryś, nie tylko na dzisiejszej sesji, pragnę zaprotestować stwierdzeniom, że decyzja jako, jakakolwiek by nie była, już dawno zapadła. Tego typu stwierdzenia, szanowni państwo, deprecjonują w ogóle kwestię dotyczącą funkcjonowania w samorządzie i funkcjonowania takiego organu jak Rada Miejska. Ja bardzo pana proszę, panie Dariuszu, bo pan mówi pan, pana i pan, pana Chlebińskiego i pana koledzy. Ci pana koledzy to są też i pana koledzy, bo to są radni miasta Pruszkowa. To jest po prostu w moim rozumieniu tego, co pan mówi, jest to nie do przyjęcia. Ja naprawdę protestuję i będę protestował za każdym razem, będę
On nie rozumie tego.
Proszę
protestował, skoro pan przenosi najgorsze praktyki zaczerpnięte chyba z Sejmu, bo nie wiem skąd można by było zaczerpnąć takie praktyki, na y, nasze podwórko pruszkowskie. To jest w ogóle skandaliczne zachowanie. Nie wiem, czym to jest spowodowane i czym pan to, y, że tak powiem, y, uargumentuje, jeżeli chodzi o tego typu zachowania. Panie przewodniczący, ja bardzo proszę i protestuję, żeby takie sformułowania naprawdę ukrócać, bo one są po prostu niebezpieczne. To znaczy, że radny inny, o innym zdaniu, o innej argumentacji nie może wyrazić swojej opinii, bo każde stwierdzenie będzie kwitowane tym, że eh, już decyzja jest podjęta, jak powiedział pan Krupa. No przepraszam najmocniej, ale to w ogóle to jest... To jest ym, kiedyś użyłem takiego sformułowania, jeden z pruszkowskich znanych redaktorów go pod, pod, podchwycił. Panie radny Krupa, proszę nie robić cyrku.
składu Rady Gminy, to znaczy dwanaście głosów za. Niepodjęcie uchwały o udzieleniu prezydentowi wotum zaufania jest równoznaczne z podjęciem uchwały o, uniedziel-, o, unie-, o nieudzieleniu prezydentowi wotum zaufania, artykuł dwadzieścia osiem a a ustęp dziewiąty ustawy o samorządzie gminnym. Bardzo proszę Biuro Rady o przygotowanie głosowania.
Proszę za, Pani Agnieszko.
Panie przewodniczący, jakoś nie mogę u siebie zagłosować. Jestem za udzieleniem wotum zaufania. Mazur.
Dziękuję bardzo. Proszę o wyniki. Stosunkiem głosów dziewięć za, przy czternastu przeciwnych i zero wstrzymujących Rada Miasta podjęła uchwałę w sprawie nieudzielenia wotum zaufania prezydentowi miasta Pruszkowa za dwa tysiące dwudziesty rok. dwunastu radnych. Kto jest za podjęciem uchwały w sprawie absolutorium dla prezydenta miasta Pruszkowa? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu?
Proszę za, pani Agnieszka.
Proszę o wyniki głosowania. Stosunkiem głosów dziewięć za, przy dwunastu przeciwnych, jednym wstrzymującym i jednym nieoddanym głosie. Rada Miasta podjęła uchwałę o nieudzieleniu absolutorium prezydentowi miasta Pruszkowa.
Panie Przewodniczący, jeśli mogę, e, głosowałem za, zgłoszę, e, zgłaszam votum separatum, które złożę do Biura Rady w dniu jutrzejszym. Dziękuję.